Cześć, ja jestem Wiktor.
Cześć, jestem Piotr do Pełnego Zabawek i przygotowaliśmy kolejny filmik o figurkach zwierzątek.
Zwierzątek.
Ale to nie są zwykłe figurki, to są figurki winylowe.
Bardzo ładnie wykonane.
Dlaczego są ręcznie malowane? Są ręcznie malowane, fajne figurki i chcę wam pokazać kilka modeli od takich najprostszych, najmniejszych po naprawdę duże i które na pewno ucieszą każde dziecko. Lubisz figurki?
Ja bardzo lubię figurki.
Lubisz figurki? A które ci się najbardziej zwierzątka podobają?
Mi się chyba najbardziej podoba to.
Zacznij od czegoś.
Mi się to podoba. To jest...
A co to jest?
Tu mamy chyba sarnę, tak? To jest sarna.
Tak, a to sarna to łosie!
Łoś i sarna.
<laughs> To nie jest sarna, tylko to jest dziecko.
Tutaj widzisz, też sarna jest taka. Aha.
Tak, nie wiem jak się nazywa dziecko łosia.
Ja też.
Tak?
Łosica.
<laughs> Łosica.
<laughs>
Ale y, w komentarzu zupełnie wiem jak się nazywa dziecko łosia.
Tak.
Tak?
Tak.
E, ale fajne figurki faktycznie.
Fajna, bardzo ładna.
Ja tutaj mam nosorożca.
Super, też mi się podoba.
Tak, nosorożec z małym nosorożątkiem. Tak, też fajne.
Super.
A ty?
Ja chyba wezmę koguta, wiesz?
Kogut.
Kogut. Na farmie zawsze są koguty. I pieją.
A jak robią koguty?
Nie umiem tego...
Nie wiesz jak pieje się kogut?
Nie.
Kokoreko!
Uuu, właśnie.
Koguty.
Kogut. Kogut.
Kogut. Bardzo fajny kogut.
Ładne.
To ja biorę następnego, tym razem są to słonie.
Ładne słonie. Też mi się podobają.
Ładne słonie. Patrzcie jakie mają piękne kły, tak? Kły, małe słoniątko, duży słoń, słonica, tak? Fajne.
A ja mam lwy.
Lwy.
Lwiątko oraz lwa.
Lwa z lwiątkiem, też fajne.
Tak. Fajne, super.
Pokaż, tak, może bliżej. Och.
Wow.
Wow.
Super, bardzo ładnie zrobione również.
To ja teraz losuję i mam osiołka małego. Patrzcie, jakie słodkie małe osiołek.
Osiołek naprawdę fajny, też mi się podoba. A tobie?
Też?
Podoba ci się?
Tak, a jak robią osiołki? O, i ha, i ha.
O.
Osiołek też fajny.
Tak. Osioł fajny, naprawdę.
Co jeszcze? W losowanku.
Nie wiem, mam bardzo dużą taką farmę. To chyba jest farma, tutaj mamy owce,
O, słuchajcie, to jest fajne, bo tutaj macie kilka rodzajów. Ja pokażę tu też po, po...
kogut, owca, yy,
O, patrzcie. Tu mamy tak, pana farmera, mamy zagrodę, tak, to jest króliczek, króliczątko, bardzo fajne.
królika, yy, świnkę
Łowca, bardzo fajny. Świnka i tam z tyłu, z tyłu schował się kogut.
ka i kogut. Kogut. Ja mam też koguta, mogę wam pokazać. Patrzcie, to jest biedna figurka.
Tak, możecie sobie wybrać, możecie jak kupicie dwa, to będziecie mieli dwa koguty.
Właśnie.
A wiecie, co robią dwa koguty? Walczą, kto jest najważniejszy.
Tak.
Co jeszcze teraz ja? Ja też w takim razie wziąłem, tak? Inna wersja zagrody, tym razem też jest No owieczka, ale tu jest kaczuszka i siedzący króliczek.
Koczka masz. Y, pa- króliszek. Tutaj tylko się zmienia zamiast koguta jest...
Króliczek. Albo zajączek. Króliki się hoduje, tak? Zajączki mieszkają, tak.
Tak.
Więc macie też jeszcze świnkę. Prosiaczka, który sobie widać, że coś zjada, tak? Pan niesie im jedzenie.
Mm, nie wiem. <laughs> Chyba jedzonko. Tak.
Jedzonko, tak? Pamiętajcie, że należy zawsze karmić zwierzątka, tak?
Tak.
Tak.
Każde zwierzę.
Każde zwierzę, tak naprawdę każdy powinien zjeść tyle, ile po, potrzebuje i to jest najważniejsze.
A ja też mam. Ja mam też farmę. Też pan, taki, który chyba sprząta po koniu. Po koniu sprząta.
Ja mam dłuższe ręce, to będziemy łatwiej pokazywać.
Po koniu sprząta. Widać, że tam jest źrebiątko.
To jest źrebiątko, popatrzcie, jakie malutkie źrebiątko. Pan ma też bardzo jakąś słomę, tak?
Tak. Yy, miotłę pewnie po czymś sprząta.
I to jest jakieś takie małe prosie, prosiaczek taki też jest malutki, też fajny i też...
Tak.
W ogóle zwróćcie uwagę, jak te figurki są fajnie wykonane, naprawdę.
Bardzo ładnie.
E, aż normalnie chce się je położyć i oglądać tylko, tak?
Tak.
E, naprawdę pełne malowanie jest. E, ja wiem, że tutaj są chińskie znaczki, tak? Ale jakość wykonania to moim zdaniem wcale nie odbiega od Schleicha i kurczę, ładne, te figurki są naprawdę ładne.
To nie wiem, co to są za zwierzęta, nie pamiętam ich nazwy.
Jasne, że pamiętasz, to są lwy.
Lwy, ale inna wersja.
Ta, to są lwy, tylko tutaj jest już lwica, tak?
Inna wersja.
Z młodymi nawet w pysku trzyma jednego, tak? I pewnie przenoszą się gdzieś i jeden jest bardzo niesforny i pręży swój kręgosłup, tak?
Tak.
Jak koty prężą kręgosłup.
Nie wiem.
Masz jeszcze W F-y?
Nie.
Nie masz W F-ów?
Nie.
Jak ja chodziłem na W F, to kazali mi zawsze robić koci grzbiet. Trzeba było wtedy ten.
A my, a my siedzieliśmy na lekcjach.
Wiesz, co to jest koci grzbiet?
Tak, wiem.
Wiesz?
Tak.
Co jeszcze przed elekcjami były.
Tak, były.
Patrz, jakie fajne figureczki. Ale
Ale mamy szczęście, że tych figurek nie zje rekin, ponieważ on jest w morzu. Bardzo ładny. Też mi się najbardziej podoba chyba rekin.
w oceanach
Najbardziej mi się chyba podoba rekin z tego wszystkiego.
jest wielki.
Tak. Super wykonany, patrzcie. Tak to wygląda. A tutaj otwartą buzię. Nie da się jej zamknąć.
Ogólnie rekiny są chyba modne teraz.
Tak.
Dużo się rzeczy jest z rekinami.
Na przykład Baby Shark.
Baby Shark jest, tak? W Brawl Starsie też był rekin, tak? W grze takiej to dzieci też siedzą.
Tak.
Był rekin?
Nie wiem.
Leon. Miał?
Chyba?
Taki niebieski.
Chyba tak.
Był sharkiem, tak?
Chyba tak.
Był? Nie, chyba dawno nie grałeś w B S A.
Chyba tak. Tak.
Ja kojarzę Leona.
A ja mam jeszcze dla was może magiczną sztuczkę, pokażemy na koniec.
No oczywiście wyciągniemy coś z kapelusza.
Wyciągnij coś z kapelusza. Co ty wyciągniesz z kapelusza?
Uwaga, uwaga. Ja wyciągnę, a ty zrobisz tak, jak to, to robi. Wydajesz odgłos. trzy, dwa, jeden. Tara!
Mu!
Krówkę!
Mu!
Cielaczka. Muuu.
Mu!
Też fajna. Widać, że to ta sama seria zabawek, tak?
Więc taki jak mały cielaczek również może trafić do Was.
Ładne.
Co Ci się najbardziej wybierz w takim razie? To, to by się najbardziej podobało ze wszystkich.
Mi się podoba ten, ten łoś, tak.
To ten łoś Ci się podoba, tak?
Tak, oraz ten rekin. Te dwie zabawki.
A ja, <clears throat> ja jednak zostaję przy słoniach, które przynoszą szczęście. Więc tym dobrym akcentem życzę wszystkim dużo szczęścia i do następnego. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!